Spotkanie pod nazwą Dni Nowej Szansy dla osób uzależnionych od alkoholu i ich rodzin odbyły się w miniony weekend w Szkole Podstawowej numer dziewięć w Kutnie.
Tematem przewodnim tych Dni Nowej Szansy jest jak wyjść z uzależnienia, w jaki sposób. I myślę, że wiele osób zadaje sobie takie to pytanie, jak mam to zrobić, jak mam wyjść. I dzisiaj e, dyrektor e, Teen Challenge w Polsce, magister Zbigniew Urbaniak, specjalista terapii uzależnień, mówi, jak wyjść z tego uzależnienia. Nie mówi teorii, ale mówi praktykę. E, po takich dniach Nowej Szansy wysłaliśmy do ośrodków e, dwanaście osób. dwanaście osób i te dwanaście osób jest jeszcze na terapii, chociaż tutaj przyjechał wczoraj już jeden, ale oni nadal tam trwają. Myślę, że takie dni też punkt konsultacyjny, który jest czynny od godziny dziewiątej rano do godziny siedemnastej, gdzie też terapeuta terapii uzależnień, instruktor terapii uzależnień co osiem godzin trwa i, on, i to też przynosi efekty.
On może, on może, ja wiem, że on może, ja wiem, że Jezus może pomóc mi. On może, on może, ja wiem, że on może, ja wiem, że Jezus może pomóc mi.
Zostałem dzisiaj poproszony, żeby trochę powiedzieć o pułapce uzależnienia, jak się z niej wydostać. I ten temat chciałbym dzisiaj tutaj po-, przedstawić, ale już mieliśmy okazję słuchać świadectwa tych, którzy doświadczyli uwolnienia z tej pułapki i to też jest cenne. Statystyki mówią, że niestety cały czas szeregi osób uzależnionych są zasilane.
W jakim wieku najczęściej spotyka się osób, które potrzebują tego wsparcia?
No tu jednak ma znaczenie, jaki rodzaj uzależnienia, ponieważ tak, uzależnienie od alkoholu rozwija się dłużej, jest akceptowalne społecznie, później osoby uzależnione od alkoholu zdają sobie sprawę, że jest problem, więc w tej grupie osób uzależnionych od alkoholu e, to są osoby trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt plus. Jeżeli chodzi o uzależnienie od substancji psychoaktywnych, narkotyków, dopalaczy, z czym jest dalej problem w naszym kraju, to, to uzależnienie postępuje szybciej. Narkotyki no jednak są nielegalną substancją i ta świadomość potrzeby szukania pomocy zachodzi szybciej, więc wśród osób uzależnionych od narkotyków ta grupa jest w granicach dwadzieścia pięć trzydzieści lat, taka naj-, największa.
W programie oprócz wykładów, wspólnego śpiewania pieśni i spożywania posiłku znalazły się relacje osób uwolnionych z nałogu.
Jako młody człowiek pierwsze piwo zacząłem powiedzmy pić w wieku szesnastu siedemnastu lat i bardzo szybko gdzieś to mi zasmakowało, tak? W wieku lat osiemnastu zacząłem grać na weselach, na zabawach w zespole muzycznym, więc ten alkohol jak gdyby nabrał większej mocy, tak? Było go coraz więcej, coraz częściej, coraz mocniejszy.
I tak to właśnie się stało, że po prostu się uzależniłem. Teraz z perspektywy czasu wiem właśnie, że w wieku tych dziewiętnastu dwudziestu lat byłem już osobą uzależnioną. Tłumaczyłem sobie tylko, że, że piję dlatego, że lubię, dlatego, że mogę, że mam. Nie byłem świadomy tego, że, że wchodzę coraz głębiej w uzależnienie. W dwa tysiące czternastym roku trafiłem na grupę wsparcia, na chrześcijańską grupę wsparcia, którą prowadził Jan Jędrzejczak. I od tego czasu, powiedzmy, moje życie zaczęło nabierać innego sensu. Tak? Mogę powiedzieć, że dzisiaj jestem szczęśliwym człowiekiem. We wtorek, ten, który teraz minął, ukończyłem terapię w Łękini dwumiesięczną. Terapia daje mi wiedzę, ale to Bóg dał mi wolność od, od, od nałogu i dziś mogę cieszyć się tym, że, że jestem tutaj, że jestem osobą szczęśliwą, że mam kochającą żonę, kochające dzieci.
Tylko imię Jezus, tylko imię Jezus daje zwycięstwo nam. Tylko imię Jezus.
Dni Nowej Szansy realizowane są regularnie w ramach Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych współfinansowane przez prezydenta miasta Kutno.